Jesteśmy na Krajnie, w małej wiosce krajeńskiej, która nazywa się dumnie Wielki Buczek, w której od zawsze tradycje krajeńskie są przechowywane, od bardzo, bardzo dawna. Krajna, czyli to samo co Ukraina. A właśnie, bo to ziemia leżąca na skraju. My leżymy na skraju i Kaszub, i Wielkopolski. I czasami było nam smutno, bo nigdy do nas nie dochodzili ani historycy, ani etnografowie, ani inni badacze, bo byliśmy na skraju, ale myśmy przyjęli inny punkt widzenia. Jeśli my jesteśmy między dwoma takimi ważnymi regionami Polski, to znaczy, że my jesteśmy pomostem łączącym te dwa bardzo ważne regiony Polski. I krajniacy łączą w sobie cechy i Wielkopolan, i Kaszubów. Najbardziej to widać w języku, bo język jest jednak najważniejszym wyznacznikiem tożsamości i tego, skąd jesteśmy i gdzie jesteśmy. Ziemia, na której się rodzimy i gdzie jesteśmy, ludzie, którzy nas otaczają, powodują, że mówimy takim i nie innym językiem. Rzeczywistość, która nas otacza, narzuca nam słowa, wyrażenia, zwroty, zwyczaje, które tutaj panują, wchodzą do języka i gdybyście tak posłuchali języka naszego, tego starego, krajeńskiego, pięknego, który już niestety odchodzi, to zobaczylibyście tam wiele takich skarbów, że aż ho, ho. Krajna od góry, od strony morza, zaczyna się na rzekach Kamionka i Debrzynka, niedaleko Debrzna. Natomiast w dół schodząc, kończy się na Noteci, to już wyraźna granica Wielkopolski. Z jednej strony Brda, a z drugiej rzeka Gwda, tam gdzie leży Piła, czyli taki wyraźny, no prawie kwadrat. To jest nasza Krajna. Ziemia leżąca na skraju, czyli najważniejsza, bo łącząca. <laughs> Ale to jest bardzo trudne pytanie, ilu nas jest. Czy chodzi o to, ilu nas tutaj mieszka, czy ilu z nas czuje się krajniakami? Bo ja myślę, że w tej chwili, przy pełnej świadomości tego, że jesteśmy na Krajnie, to prawie wszyscy mieszkający tutaj ludzie są krajniakami, więc nas jest pewnie kilkadziesiąt tysięcy na Krajnie.
Natomiast tych, którzy mają krajeńskie dawne korzenie, no myślę, że, ja wiem, 20-30%, pewnie więcej nie. Krajna w ogóle podzielona była w okresie międzywojennym na dwie części, tak zwaną część polską i część niemiecką. My jesteśmy w tej chwili na Krajnie niemieckiej, tej, która przed wojną należała do Rzeszy Niemieckiej. No, stało się tak smutno, mimo że tu mieszkali Polacy i kiedy ustalano w Wersalu granice, to okazało się, że interesy Hohenzollernów, miejscowych właścicieli ziemskich niemieckich tutaj na Krajnie przeważyły i granice przesunięto. Państwo niemieckie i zostali Polacy. I to nie było takie łatwe, ale w historii okazało się czymś bardzo wielkim, bo ta świadomość, że jesteśmy tutaj miejscowi i wcale nie jesteśmy Niemcami, spowodowała poczucie takiej tożsamości narodowej. I wtedy nie było ważne, że jestem krajniakiem, jestem Polakiem. To był jak gdyby wyznacznik miejsca, w którym jesteśmy. To wtedy właśnie powstał Związek Polaków w Niemczech. Wtedy Polacy zaczęli zabiegać o polskie szkoły, które zostały tutaj otwarte. Wtedy zaczęły działać polskie towarzystwa młodzieżowe. Piękny, wspaniały ruch, taki bardzo społeczny i bardzo prężny i radosny, bo chodziło o to, żebyśmy się spotykali, żebyśmy rozmawiali po naszemu. I teraz użyłam słowa po naszemu. I właśnie było to, ktoś mi to uświadomił, było to coś bardzo pięknego u krajniaków. Krajniacy posiadali trzy kody językowe. Byli w państwie niemieckim, więc obowiązani byli znać język niemiecki, który obowiązywał w urzędach. Byli krajniakami z krwi i kości, a więc mówili piękną, starą gwarą krajeńską. I jednocześnie zaczęli chodzić do polskich szkół, gdzie obowiązywał język ogólnopolski. I te wszystkie trzy kody językowe powodowały, że krajniacy byli bogatsi w swojej tożsamości i widzeniu świata. To było bardzo, bardzo piękne.
Kiedy napłynęła ludność z innych części Polski, to wtedy jednak nie przymiotnik krajeński, tylko przymiotnik polski był najważniejszy, bo miejscowi mówili z wielką goryczą, z wielkim smutkiem. Za Niemców to nas wyzywali, wy żeśta są Polakami. A teraz po wojnie to nas wyzywają od Niemców, wy jesteście autochtony. Ale dlaczego ci, którzy mieszkali w Polsce, nie wiedzieli o tym, jak tutaj było nam ciężko być Polakami? A więc bycie krajniakiem i Polakiem tu w tym miejscu było jak gdyby bardzo tożsame, prawie tożsame. Natomiast po wojnie, kiedy skończyło się to, że jest jednak Polska, zaczęło się budzić takie poczucie odrębności naszej Krajny i tego, że jesteśmy trochę inni niż Wielkopolanie, niż Kaszubi. Ta inność to jest przede wszystkim to, jak w kolorach. Mamy żółty i mamy niebieski. Blisko siebie, ale kiedy je zmieszamy, powstaje kolor zielony. Krajniacy pięknie łączą w sobie cechy Wielkopolan i Kaszubów. W języku też są zarówno wyrazy wielkopolskie, jak i kaszubskie, ale są też typowo krajeńskie i tylko krajeńskie. Tu na szczęście taki wspaniały polski językoznawca Kazimierz Nitsch na początku XX wieku badał na Krajnie gwary krajeńskie i zapisał takie wyrazy, które u starszych funkcjonują do tej pory. Nazwy drzew owocowych, których nie ma nigdzie, w żadnym regionie Polski. A więc czereśnia to jest tereśniarka, a więc wiśnia to jest wiśniarka albo jagodziarka, a więc grusza to jest kruszczarka, jabłoń to jest jabłczarka. Bardzo piękne i bardzo stare. Formy nazwisk dzieci od rodziców są wyjątkowo staropolskie, przepiękne i takie funkcjonują też na Kaszubach. A więc dziecko, córka, syn od Tomasów to jest Tomasoc, od Gluglów Glugloc, od Klimków Klimkoc. To jest ten formant tworzący nazwy dzieci. Król, Królewic, Podczaszy, Podczaszyc. I to tutaj zostało w Krajnie i to jest przepiękne, stare zjawisko, które w jakiś sposób pokazuje słowiańskość gwary krajeńskiej i tego, co w niej zostało.
Po śniadaniu, które o dziwo nazywa się frysztyk, czyli wyraźny wpływ języka niemieckiego, jest podpołudek. Podpołudek to jest coś, co jest przed południem, czyli drugie śniadanie. Natomiast obiad, który podawany był zawsze o godzinie 12, nazywa się południe. A więc te nazwy posiłków są też tylko tutaj nasze, krajeńskie. Czyli w języku tej Krajny zachowało się najwięcej. O, jeśli chodzi o wierzenia bardzo, bardzo dawne pogańskie, to na pewno zachowało się tego bardzo dużo. No przede wszystkim jak krowa się cieli i cielątko przychodzi na świat, to koniecznie trzeba mu na nogę założyć czerwoną wstążeczkę. Jak dziecko w kołysce pierwszy raz jest położone, to koniecznie czerwona wstążeczka musi być. W strojach krajeńskich rzadko pojawia się kolor czerwony, ale kiedy się idzie na jakieś tam ważne i trudne spotkanie, to gdzieś tam czerwona wstążeczka jednak musi być, bo ona odczynia uroki i odpędza czarownice. W czerwcu 24 to jest Dzień Czarownic. One wtedy przylatują i wtedy koniecznie w domu trzeba mieć jakieś gałązki z kolcami. Agrest albo głóg, albo chociaż gałązki sosnowe czy świerkowe, bo czarownice bardzo się boją tego i wtedy nie wchodzą do domu i przez cały rok jest spokój. Kolor Krajny jest jak niebo, niezapominajek kwiat. Krajna jest błękitną krainą, dlatego takim symbolem, najpiękniejszym kwiatem Krajny, bardzo kochanym przez krajniaków, są chabry, zwane inaczej modrakami. To ten niebieski, modry kolor jest taki ważny w naszej kulturze, w naszych strojach, we wnętrzu domów. W kuchniach haft zawsze był w kolorze niebieskim, bo to był nasz kolor i jest dalej nasz kolor. Jest przynoszący spokój i kojarzący się, nie wiem, czy z niebem, ale to już pewnie trochę za daleko posunięte. W poranek wielkanocny dziewczyny szły do najbliższej wody, rzeki czy jeziora, czy stawu, żeby się obmyć w tej wodzie, bo ona była wtedy bardzo uzdrawiająca i kiedy dziewczyny przemyły sobie buzię taką wodą, to nie było pikli. Nie wiecie, co to pikle. No takie, wiecie, wyskakują młodym ludziom czasami różne rzeczy. A jak się przymyło w tej wodzie, to nie było pikli. Ale dojść do tej wody można było tylko pod dwoma zakazami.
Nie wolno było się obejrzeć i nie wolno było rozmawiać. A jak się szło w grupie, to to nie było takie proste. Powiedziałeś słowo i cały czar przepadł, nic z tego nie wyszło. Jeśli chodzi o małżeństwa mieszane, one zdarzały się rzadko, ale zdarzały się. Nie było jako tako żadnych zakazów w tej dziedzinie, ale rodzice ostrzegali, wiesz, jak pójdziesz za obcego, to nigdy nie wiadomo, jak to będzie. Ale czy mogę tu historię rodzinną opowiedzieć wam? Posłuchajcie. Krajna w ogóle była, jak wam mówiłam, polska i niemiecka. Rodzina mojej mamy wywodziła się z Krajny Polskiej, z Łobżenicy. I jedna z moich cioć, jako młoda dziewczyna, poznała Niemca i przyszła do babci z tym Niemcem, swoim chłopakiem, powiedzieć, że oni się kochają i chcą się pobrać. Reakcja babci, ja wiem to z opowieści i mamy, i innych sióstr, była jednoznaczna. Chcesz wyjść za Niemca? Nie jesteś moją córką, do widzenia. Ciocia Małgosia odwróciła się, odeszła. Nigdy już mamy nie widziała, a mama nigdy nie zobaczyła już swojej córki. Nie miały kontaktu nigdy do końca życia. Tym królem polskim był ksiądz doktor Bolesław Domański. Ksiądz, który zaczął rezydować w Zakrzewie wtedy, kiedy tutaj było państwo niemieckie, Rzesza. On pobudził do życia miejscowych Polaków, stanął na czele Związku Polaków w Niemczech, który został tutaj utworzony. Był jego prezesem do śmierci w 39 roku. Zmarł w kwietniu. Zmarł w ogóle w Berlinie, o dziwo. Dlaczego w Berlinie? Bo tam była klinika, do której chorego zawieziono go i on tam zmarł. Ostatnie słowa, które wypowiedział ksiądz patron: „Lud polski się nie da”. I to hasło przejęli Polacy w okresie września 39 roku, kiedy zaczęły się tu ogromne czystki, kiedy przewieziono wielu działaczy naszych do obozów koncentracyjnych, kiedy wysiedlono wiele osób z ich własnych gospodarstw i przekazano je Niemcom, a naszych wywieziono na roboty. Brali udział. Nie, pod Grunwaldem to nie. <laughs> Pod Dąbkami u nas była walka z Niemcami i to jest na Krajnie, a o tym opowiadał nasz wspaniały Roman Chwaliszewski, taki fantastyczny historyk, który już sobie odszedł od nas, bardzo szkoda, bo cudownie opowiadał.
Pod Grunwaldem to my nie byliśmy, bo myśmy pilnowali tu naszych wałów szwedzkich. U nas w kilku miejscowościach Krajny stare grodziska wczesnośredniowieczne nazywa się wałami szwedzkimi i my tych musieliśmy bronić. Po co nam pod Grunwald było chodzić?